Wojtek Dobrzyński z NISS, Janusz Zagórski, mega temat.
Właśnie dołączyłem też z telewizją.
I transmisja u ciebie, przypomnij.
Tak, jest transmisja na kanale NaviTy, kanał NISS.
No.
Robimy jednoczesną transmisję właśnie po to, żeby multiplikować przekaz.
Na kilku kanałach.
Więc
Tym bardziej temat. Tam siedzi młodzież, no my też jesteśmy młodzieżą z duchem. I Patryk tutaj, i jeszcze jedna wspaniała koleżanka, która nam towarzyszy, Judyta. A my chcemy wam powiedzieć o tym, że zbliża się forum Nowa Polska, czy Nowej Polski, bo różnie nazywamy, i mamy tutaj z Wojtkiem do przekazania wam kilka ważnych rzeczy. To, że jedziemy 7-9 września do Karpacza i się wpychamy wszędzie tam, gdzie można złapać wolne miejsce, bo już wiemy, że w związku z tym, że odbywa się forum ekonomiczne, czyli tak zwane polskie Davos, jedziemy tam, żeby pokazać, że jest kontrapunkt. Ja krótko tylko przypomnę, na jakich czterech filarach de facto my oprzemy się w czasie tego naszego wielkiego forum, a Wojtek scharakteryzuje już skalę przygotowań do tego, co dotyczy materialnego dobrobytu Polaków, bo generalnie chcemy podzielić obrady tego naszego polskiego forum właśnie Nowej Polski na cztery potężne obszary. Pierwszy to jest materialny dobrobyt Polaków i główna struktura tych, powiedzmy, podtematów zespołów roboczych tutaj będzie wywołana. Po drugie, chcemy poruszyć kwestię nowy ustrój społeczno-polityczny w Polsce, gdzie oczywiście demokracja bezpośrednia, e-parlament, e-głosowania też są takim głównym, że tak powiem, motywem do debat i dyskusji. Tam też po raz pierwszy spotkają się liderzy sejmików poszczególnych, które już do końca tego sierpnia w większości praktycznie powołają swoje władze lub się ukonstytuują. No i wreszcie trzeci potężny filar, który brzmi zdrowie Polaków, zdrowa żywność, rolnictwo normalne, czyli tutaj może ekologiczne, jak ktoś woli na razie, gdzie my bardzo precyzyjnie wiemy, że to właśnie jest główna lokomotywa rozwoju Polski, to jest inwestycja w zdrowie Polaków i to fizyczne, i to psychiczne. No i wreszcie czwarty obszar, jakże ważny, generalnie edukacja, wychowanie, kultura, wyższe wartości, media, to wszystko, co powinno być takim jakby obszarem kulturowo-duchowym, bez którego żaden rozwój po prostu materialny też nie ma sensu, bo wszystko jest powiązane, czyli dojrzałość rozwoju materialnego powiązana jest z dojrzałością duchową, kulturową, prawda? Wojtek, cztery główne te, bazujemy w Karpaczu, każdy na własną rękę musi zdobyć sobie miejsce i zapłacić, stety, niestety. Nasza mała grupa kilkudziesięcioosobowa animatorów będzie akurat w jednym z hoteli, tam nam przyblokowali na razie miejsca. Natomiast w jaki sposób najważniejszy obszar materialny dobrobytu Polaków proponowany jest przez Wojtka. To nie znaczy, że to wyczerpuje obrady, po prostu zgłaszamy propozycje. Wywołujemy do tablicy innych. Wojtuś.
Przede wszystkim nie Wojtka, tylko Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych, bo ja tam nie jestem sam, to jest praca wielu ludzi, która się złożyła na te dokumenty, które pokrótce omówię i które zaprezentuję.
No właśnie.
Natomiast myślę, że warto powiedzieć, dlaczego my jedziemy do Karpacza i na czym polega ta nasza konfrontacja z tym Davos, polskim Davos, które się odbywa właściwie co roku w Karpaczu, a kiedyś w Krynicy, tak.
Znaczy kiedyś było w Krynicy. I teraz Karpacz się zameldował tam.
I tam ma być omawiany tak zwany Polski Ład, który my bardzo krytykujemy, ponieważ tak naprawdę ten nowy ład de facto rujnuje polską gospodarkę, rujnuje polskich przedsiębiorców, wreszcie rujnuje całą gospodarkę. I my chcemy pokazać, że istnieją rozwiązania, które mogą tą sytuację odwrócić. Tam będziemy obalać kilka mitów dotyczących między innymi tego, że nie ma środków, że Polska nie może wygenerować polskich funduszy na przykład na prowadzenie prac związanych z eksploatacją polskich bogactw naturalnych, które są olbrzymie. I jednym z materiałów, który myśmy przygotowali, to jest, nazywa się 7 sposobów finansowania eksploatacji polskich złóż naturalnych polskimi zasobami finansowymi. My pokazujemy, że jest co najmniej ich 7, tak naprawdę jest ich 70, natomiast my pokazujemy 7 najgłówniejszych źródeł, z których można finansować owe wydobycie. Od <clears throat> funduszy emerytalnych, które inaczej skonstruowane, kiedy nie będzie się tymi funduszami, że tak powiem, operować na giełdach, na ryzykownych rynkach finansowych, właśnie rynkach finansowych, a właśnie przeznaczy się to na bezpieczną inwestycję, która zapewni Polsce dobrobyt i jednocześnie będzie to świetnie zainwestowany.
Na giełdach. Na ryzykownych rynkach papierów wartościowych. Czy oparcie, że gdyby funduszy emerytalnych też na tym, co nazywamy zasobami naturalnymi.
Dokładnie tak. Tak samo z planami kapitałowymi. Mówimy tam o osadach, które są zawłaszczane przez banki. Będzie dokument, który będzie to prezentował. Również w takich kategoriach bardziej ustrojowych, ale również dotyczących architektury finansowej, niektórzy Państwo już znają, przygotowaliśmy ekonomiczny akt konstytucyjny. Jak widzicie Państwo, on się mieści na jednej stronie i to jest jego zaleta.
I to jest jego zaleta. Jedna z zalet, przepraszam.
Jedna z zalet, tak? Bo właśnie my w ogóle stoimy na stanowisku, że konstytucja powinna być skonstruowana, tak jak zresztą to było w pierwszej Rzeczypospolitej, Z aktów ekonomicznych, przepraszam, z takich aktów konstytucyjnych. Na przykład ordynacja wyborcza powinna być osobnym aktem konstytucyjnym, dlatego że ordynacja jest bramą do władzy, czyli jeden z ważniejszych dokumentów. On nie może być zmieniany pod potrzeby partii, która akurat wygra i ma większość w Sejmie, tylko musi być to pewien dokument, który trwale reguluje zasady. To zresztą to, co ty robisz, co my właśnie robimy we parlamencie.
No. Co my teraz robimy razem już. Zresztą ta ordynacja wyborcza ta w projekcie Nowej Polski będzie zupełnie inna niż ta, która jest teraz. To jest oczywiste.
No właśnie, i my dajemy taki do tego, bo oczywiście w tych kwestiach ustrojowych, w tym filarze ustrojowym bardzo ważną elementem będzie właśnie koncepcja e-parlamentów i sejmików,
Tak jest.
które właśnie będą podejmowały najważniejsze zadania właśnie dla społeczności lokalnej. Za chwilę troszkę więcej o tym powiem. I ten ekonomiczny akt konstytucyjny jest właśnie takim rozwiązaniem ustrojowym dotyczącym finansów, ale ponieważ finanse mają wpływ na wszystkie dziedziny życia, od kultury, od służby zdrowia, czy wreszcie edukacji, dlatego uznajemy, że to jest niesłychanie ważny, ważny akt.
Na wszystko. Tylko że tak jeszcze, gdyby tak podzielić to na tak zwane obszary tematyczne, to z jednej strony mamy pieniądz i jego centralna rola w obszarze materialnego dobrobytu Polaków, bo nieraz w waszych opracowaniach zawsze to stawia się tak.
To za chwilę właśnie do tego zmierzam.
Niezależnie od tego są zasoby, opowiedzenie o tym, jakie są zasoby, jaki jest ich potencjał, a powiązanie zasoba finanse z urzędu, przecież to pokazujesz.
Dokładnie tak.
Tak.
Jeszcze zresztą pokazuję też i w tym opracowaniu, jak można skorzystać z zasobów, które wytwarzają lasy polskie, które powinny być zainteresowane ekologicznym wydobyciem, to właśnie ta koncepcja zgazowywania węgla, o których mówi Krzysiek Tytko. Właśnie tam też są zasoby finansowe, które można by przekazać, my pokazujemy, jakie można, gdzie one są i jak możemy ich użyć. Natomiast wracając do pieniądza, bo to jest jakby skondensowany akt, który pokazuje, jak to powinno waluta wewnętrzna i waluta zewnętrzna. Waluta wewnętrzna to jest ta, która chroni polski rynek. Nie pozwala to, co się teraz dzieje, wywozić pieniądza z Polski, nie pozwala grabić naszego dobra, zabezpiecza te wytworzone produkty i stymuluje gospodarkę. Nie chcę tego rozwijać, bo to już jest dokument, który liczy więcej stron.
Tak, tym bardziej, że my tak omawiamy jakby najgłówne jakby zagadnienia, które poruszymy w czasie Polskiego Forum.
Zgadza się. I wreszcie przejdę do kwestii sejmikowych. Sejm jest e-parlament i sejmiki, bo tam również mówimy, jest specjalnie przygotowany dokument, waluta lokalna warunkiem dobrobytu i pomyślności właśnie wspólnoty samorządowej. Pokazujemy, jak można stworzyć walutę, jakie ona przynosi korzyści właśnie społeczności lokalnej, jak samorząd może bardzo łatwo taką walutę wprowadzić, na przykład, i która będzie bardzo pożądana przez społeczność, bo na przykład będzie można płacić podatki lokalne.
To natychmiast daje walucie no, niesłychaną wartość. Każdy ją będzie chciał, bo będzie mógł zapłacić w niej podatki. My pokazujemy ten mechanizm, pokazujemy, jak to walutę
I to w czasie tego forum chodzi o to, żeby przedstawić te tezy programowe, bo to jest rzecz do dyskusji oczywiście, ale pokazujemy.
Dokładnie. Tak, ale pokazujemy naturę różnego, między innymi to, co my cały czas jakby się spieramy w kwestii, czy to powinno być wielostronny barter, czy powinno to być zakotwiczone jakby w innych obszarach.
Tak.
My tutaj systematyzujemy, dzielimy te waluty właśnie na 4 kategorie i każdą opisujemy, jaką ona spełnia funkcję. Pokazujemy, ponieważ są te 3 luki nabywcze i pokazujemy, jaka waluta wszystkie te luki nabywcze zasypuje, która tylko jedną i tak dalej.
I to będzie przedstawione w czasie tego forum, żeby tutaj się skoncentrować na przedstawieniu zagadnień, bo cały wykład tak.
Tak, zgadza się. Tak, i jesteśmy gotowi w ogóle debatować.
I ja tutaj debatować.
Poczekaj jeszcze jeden tylko dokument, który ma bardzo duże, duże znaczenie, szczególnie, że ty kończysz zawsze swoje wystąpienie, mówiąc, tu powołujemy Sejmik Warszawski, tu powołujemy Katowicki.
Jeszcze jedno. Tak, po kolei. Uroczysty akt.
Tak, ale potem mówisz, również powołamy sejmiki za granicą, bo to jest szalenie ważne również z punktu widzenia zagranicznego. I przygotowaliśmy taką europejską deklarację wolności i suwerenności, pokazując, że problem, który my mamy w Polsce, jest problemem tak naprawdę wszystkich narodów europejskich i na tym poziomie powinniśmy się z nimi komunikować. Bo tak jak dzisiaj w jednym z programów powiedziałeś, że powołamy Trybunał Sprawiedliwości, to najprawdopodobniej również powołamy coś w rodzaju Komisji Spraw Zagranicznych, bo obecnie mamy Ministerstwo Spraw Obcych, realizujące obce interesy.
Właśnie.
My musimy pokazać, jaką my mamy strategię dokładnie dla Polski w kontekście naszej roli w Europie.
We wszystkich obszarach życia. Te komisje nasze. Tak jest. Tak jest.
Również przygotowaliśmy taki dokument, który pokazuje, że Polska z racji swojego położenia rdzeniowego może być gwarantem bezpieczeństwa w Europie. Nie chcę tego rozwijać, bo to jest na osobną audycję geopolityczny problem.
Kolejny temat jako geopolityczny jakby tak.
To jest to, co Narodowy Instytut Studiów
Chcę wnieść do debaty na Forum Nowej Polski. A od lat to robią, mają przemyślane perspektywy.
dokładnie tak.
To nie jest efekt jakiegoś kwitu sprzed 2 dni, tylko to są całe lata pracy nad tym.
Ale dokładnie, 6 lat było to tworzone. Natomiast zapraszamy inne organizacje, inne fundacje i grupy eksperckie do tych 4 tematów.
I grupy eksperckie, eksperckie. Ja tutaj ci powiem od razu, na przykład rozmawiałem już ze Zbyszkiem Tyneckim, tutaj jest z Łodzi, tam jest jak zawsze bardzo silna grupa, też Tereska, którzy tutaj też przyjadą.
No teraz to jest w ogóle instytucja wręcz.
Będziemy prosić tak wszystkich, którzy naprawdę są ekspertami w każdej dziedzinie. Natomiast jest jeszcze jeden taki bardzo ważny element związany z naszym tam pobytem. Chcielibyśmy nie robić konfrontacji z nimi tam, bo oni będą w fotel gołębiewski, ale szukamy sposobu, żeby niektóre osoby od nas mogły się tam po prostu zapisać na to forum oficjalnego, nazwijmy to polskiego Davos, żeby mogły po prostu posłuchać, a nawet gdzieś, gdyby to było możliwe w jakiejś tam panelu, znaczy dyskusji czy pytaniach zabrać głos, zasygnalizować, że istnieje coś takiego jak my, to Forum Nowej Polski, które jest, robimy to może kilometr dalej, tak? No i równie dobrze nie ukrywam, że chcielibyśmy, żeby ktoś stamtąd po prostu powiadomiony, żeby przyszli do nas, tak, po prostu, żeby te światy, tak, żeby się wymienić tą obecnością, bo oni po prostu najczęściej nie wiedzą, że w ogóle istnieje jakaś alternatywa dla Polski.
Jesteśmy otwarci na debatę, prawda? Tak. Albo do nas, albo my do nich. Otwarci jesteśmy na dyskusję, tak.
To, co im powie rząd, to w zasadzie jest bezalternatywne. No.
No tak jak kiedyś wydawało się z planem Balcerowicza, że nie ma alternatywy.
Tak.
Okazało się, że było kilka, można było losy Polski poprowadzić zupełnie w innym kierunku.
A nie do wywłaszczenia, jak to się stało praktycznie.
Oczywiście w lepszym. Dokładnie tak. I my próbujemy właśnie jeszcze no, po 30 latach niestety ratować to, co pozostało. I jest jeszcze szansa, żeby Polska była Polską.
Ale tak naprawdę ratować to jest jedno, ale ponieważ użyć to, co nie zostało jeszcze sprywatyzowane i sprzedane obcemu kapitałowi, użyć to, co jest potęgą w postaci tych właśnie potężnych zasobów geologicznych, plus niezwykłych zdolności Polaków, zresztą Polsce i rozsianych po całym świecie, jak zderzymy ten kapitał, wiesz, mądrości Polaków z tym, co mamy w geologicznych zasobach, no to stworzymy, że tak powiem, pierwotną akumulację kapitału dla nowej Polski.
Ale jest absolutnie tak. Jeżeli my wprowadzimy ten pieniądz niedłużny, czyli nie będziemy się zadłużać w obcych korporacjach, to od razu mogę zapowiedzieć, ponieważ nasze zadłużenie jest mniej więcej tyle, co wynosi podatek dochodowy rocznie. Musimy, obsługa tego długu tyle wynosi. Jeżeli tego długu się pozbędziemy, nie będzie podatku dochodowego, proszę Państwa, dla Państwa.
I jest jeszcze jedna potężna kotwica dla nowej Polski, a mianowicie, ponieważ u nas jest bardzo rozwinięty rynek, on jest jakby taki trochę drugobiegowy rynek zdrowia, medycyny naturalnej, fitoterapii, przeróżnych komplementarnych technik, że my po prostu inwestując właśnie w ten kierunek będziemy szybko odzyskiwać zdrowie. Nawet ci zaszypawieni dostaną szansę, żeby w jakiś sposób podregulować. Dzisiaj mieliśmy fantastyczny wywiad z kolegą Tomaszem, prawda, Dorniakiem, na temat takich preparatów stworzonych przez niego o olbrzymiej potędze antyoksydacyjnej. Znamy dorobek Jurka Zięby, setek cudownych, wspaniałych terapeutów wykształconych często tytułami naukowymi, którzy pracują z medycyną naturalną. To jest taki rezerwuar narzędzi, żeby doprowadzić siebie, bo jak można zbudować nową, zdrową Polskę, jak Polacy będą chorzy, a dzisiaj powszechnie wszyscy chorują, więc my mamy całą strategię zdrowia, żeby odrodzić po prostu i duchowo, i psychicznie, i oczywiście fizycznie zdrowie Polaków, bo jak wiecie, nawet już dzieciaki chorują, prawda? To jest też to jest potęga dzisiaj, oprzeć się o zdrowy styl życia, zdrową żywność.
No właśnie. Janusz, nieraz pytają nas w sejmikach, co mają robić.
No właśnie, właśnie.
No właśnie sejmiki przed tym Davos powinny poszukać u siebie tego najważniejszej rzeczy, którą mają do przekazania albo do włożenia do tego programu.
Potężny Davos.
Bo może być to jakiś problem, który oni tu rozwiązali. Tak jak w Krakowie były bardzo ciekawe rozwiązania edukacyjne I chyba w Bielsko-Białej, prawda?
Tak, tak, też między innymi.
Tam był wspaniały człowiek, który tak, absolutnie na ministra edukacji by się nadał.
Zabrał głos, miał doświadczenia. Ale słuchaj, to gdzie indziej byliśmy na przykład, nie wiem, w Częstochowie to z kolei osoby, które zakładały przedszkole i szkołę prywatną, nauczanie domowe, wiesz, tam już normalnie powstaje konkretna inicjatywa, tam są ludzie w całej Polsce, tak, oczywiście.
A tak, znakomicie. I tych ludzi właśnie zapraszamy na nasze forum, żeby właśnie tam
Załatwiajcie sobie już w Karpaczu w tym terminie na własną rękę miejsca, nie patrzcie się na nas, prawda, bo my tutaj wam nie załatwimy tych miejsc, nie opłacimy wam tych miejsc, ale po prostu róbcie to na własną rękę, tylko to podjąć zgłoszenie.
zabrali głos i pokazali projekty.
My wam podamy, gdzie będą odbywały się spotkania, bo w jakichś małych, średnich salach mamy na razie wstępnie trochę rezerwacji, bo będziemy się spotykać i w podgrupach, i trochę plenarnie. Bardzo możliwe, że zrobimy trochę taki live wewnętrzny, jak sala nie będzie wystarczająco duża dla takiej grupy ludzi, jaka się zgromadzi. Ja nie wiem, ile nas przyjedzie, ale im więcej przyjedzie do Karpacza, tym lepiej dla naszego sprawy.
No myślę, że tak. Więc serdecznie zapraszamy właśnie do Karpacza, szczególnie tych właśnie, którzy mają już gotowe opracowania, projekty.
Pomysły, projekty, doświadczenia zawodowe, no słuchajcie, to jest po prostu coś niebywałego. Tyle jest mądrych ludzi. Także ja optymistycznie kończąc, dziękuję wam bardzo tutaj dla widzów NTV, tutaj Wojtek, dziękuję widzom.
NaviTy kanał NISS. Dzięki, że jesteście z nami. To, co robimy, robimy dla was, no i dla Polski.
No i dla siebie też, żeby było jasne.
I dla Polski.
Ja mówię, że robimy też dla siebie.
Tak, właśnie dla siebie.
To znaczy dla siebie, dla własnej satysfakcji, żeby po prostu nie mieć pretensji potem, żeśmy coś zaniedbali. W tych nadzwyczajnych czasach, w jakich żyjemy. Jeszcze raz dzięki, zapraszamy na kolejne programy dzisiaj robione w ten sposób by Studio przez Sobótkę, ale robimy tutaj z terenu. Dziękuję bardzo.
Miłego dnia.
Wspaniali widzowie i goście NTV. Nasz projekt funkcjonuje prawie 10 lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół NTV.